Dobra, to się transmituje, czy się nie transmituje? Widzowie. To jest taka... <gasps> Zobacz kanał. O, na żywo. Leci, okej, dobra, działa. No, teraz jest mniejsze opóźnienie. Dobra, jestem na czwartym miejscu. Gramy na Mirage'u, teraz pójdę do Tero, przepraszam.
Ach. O, dobra. Patrzcie, widzowie, jaką taktykę znalazłem na smoka na CT. Patrzcie to. Stajecie sobie tutaj, nie? Lecicie. Celujecie, stajecie sobie pod tym, nie? Celujecie sobie w to. Biegniecie i z wyskoku rzucacie. I to wam leci idealnie. Patrzcie. Idealnie troszkę krzywo, żebym to rzucił, ale CT. Zobaczcie jeszcze raz. Patrzcie jeszcze raz. O, tako. I teraz macie na milion procent macie zasmokowane CT, nie? O, widzicie? To jest ten smoke na CT. Nie. A jeszcze jedno mam. Mołotow na okno. Może i to widzieliście na tym, na YouTube Shortsach czy coś, ale patrzcie, ja wam powtórzę. Wcelowywujecie się w to i W plus spacja odbija się... A. To miało się odbić swoją drogą od tej ścianki tam i no. Dobra, bierzemy tego. Let's go. Ja go trafiłem, nie? Ja go trafiłem w dwóch trafieniach 74. Co to jest? To jest tragedia, widzowie, nie? To jest tragedia. Polatajmy sobie po mapie i zobaczmy, co tu się dzieje. Dobra. Na tym on ma mało HP, on ma 8 HP. Uciekł do sklepi. Do sklepi. <laughs> Do sklepi. Uciekł do sklepu. Dobra. Ale że pistoletówka wygrana, to aż dziwne. Dobra, bierzemy skauta i lecimy na mida. Na mida lecimy. I właśnie pokażę wam teraz ten trik z tym mołotowem.
No akurat mi nie wyszedł i no tak trochę lipna sprawa, taka sytuacja. <sighs> Zero widzów dalej. Zero widzów, widzowie, a mam 8 widzów, 8 subskrybentów. Taka sytuacja. O, jeden widz. Odezwij się, napisz coś na czacie, błagam. <laughs> O. Live tylko godzinkę, live do 21:40. Dobra, powtórzmy. Powtórzmy. O! Teraz mi się nie udało znowu. Co jakby się tak tutaj wcelować, to... Dobra, paka zaplantowana. Fajnie. Chwila, czy mnie w ogóle słychać? Tak, słychać mnie. Dobra, let's go.
Januszowi dałem bombę, nie? To jest prawdziwy Janusz, nie? Ja nie będę ten. O, tutaj wykorzystam tego smoka. Patrzcie, patrzcie to. O! Teraz idealnego smoka rzuciłem na tego. Kurde, chciałem takim fajnie wlecieć. A mi się nie udało, widzowie, nie? Nie udało mi się. Nie tym razem. Nie tym razem. Przypominam wam, że live jest do 21:40. U, Sigma. <laughs> Bomba idzie na mida, nie? To jest w ogóle sukces, nie? Pa, jakiś trik. O, under. Co jest? Brat w underze był? Kto to jest? Olo. Olo. Nie. Dobrze gra, ziomek. Dobra, skaucik. A straciłem AWP-kę, widzowie, nie? Straciłem AWP i to jest właśnie... To jest lipna sprawa troszkę.
Oj, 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 oj. A, blisko, blisko. Zobaczmy tutaj rozstawienie tych dwóch tych graczy antyterrorystów. Oboje stoją w tym takim czymś, tym. Skąd on dostał? A, stąd, z mida on dostał, dobra. Pojedynek, nice. I Olo za najwięcej zabójstw. Ma już on 11 zabójstw ma. Więc no. No dobra. <laughs> Wszyscy mają kałacha, nie? Jedna osoba ma WP, wszyscy mają kałacha i trzy osoby mają digla. Chyba tam sześć osób ma tego. To jest, widzowie, kałach. Jak oceniacie? Napiszcie. Napiszcie, jak oceniacie. 1000, 1397 fragów. Z kałaszka. City. Kurde. Zająłem się tym wyrzucaniem graczy i mi przypadkowo sobie. A ja tak nie będę nic mówił, bo. <laughs> Jezu, żeby to cały magazynek zmarnować na jednego tego, to po prostu trzeba mieć wyczyn, nie? Ja pierdziu. No nic. AWP w oknie. No i niestety. Kurczę. Ja ani smoka nie mam, żeby to zagasić, nie? O, dobra. Musiał to strzelić, nie widzowie. No paka, chodź, plantuj. Hmm? Jakim prawem ja zginąłem? What? Dziwne.
Aj, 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 aj. Jest, dobra. 6-4. Jest okej. Aj, aj, aj. No coś mi nie idzie, widzowie. Dobra, jedziemy na mida, widzowie. Idziemy na mida. Idziemy na mida i rzucamy tego legendarnego... Rzucamy legendarnego tego. Patrzcie. O to chodziło, żeby spalić tamte okienko.
Nie, to nie będzie to. Ja się kuźwa boję się wychodzić ze scoutem, nie? No, o tym mówię. Aj, musiał zginąć. Hu, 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 hu. Umpc, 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 umpc. O. Kur. O. No i... A idź pan w... Chuj. O Boże, pszak! To jest tak, wchodzi. Wchodzisz, cyknik fu. Ktoś czeka. Kurde, plec. Plec, a już bym go zabił, nie? Już bym go zabił, nie? To jest... To było tak oczywiste, ja bym go zabił. Czy ktoś tu stoi? Nie, nikogo tu nie ma. Ten ziomek jest głupi. Ostatni gracz. Gdzie on jest? Tu jest nasz ostatni gracz. I to jest, uwaga, Janusz. Janusz musi to wygrać. Bombę ma na spawnie, ale od pałaców idzie jego przeciwnik. Drodzy Państwo, Janusz zabija po raz pierwszy. Podejrzewam, że się idzie na C, na tego. Tego, ne? No, tego. Idzie na sajda A. Drodzy widzowie, tutaj z drabinek już wychyla się jego przeciwnik Didus, ale zabija go konkretnie. I w konektorze czeka na niego kolejny gracz. W smoku będzie plantować i czy go zabije? Zabije go. To było wiadome, widzowie, nie?
Dobra, idziemy. Dawno nie kupowałem, widzowie, Nejda, ale naszła mi faza na Nejdę teraz, nie? Aj, ci pan. Czy weszło mi to w okno? Nie, nie, nie weszło. <gasps> Ale ten mi spaliło. Live do 20:40. Ale dostał plecki, aż mu nóżkę wygięło, widzowie. <laughs> Aż mu nóżkę wygięło. Ulala. Cyknąłem. Ulala. Ulala kumala. Kumalala umala. Ulala mulala. Kumalala. Kumalala mulalala. Ale jest wcelowany idealnie na głowę. Idealnie na głowę i widzę. O, jest! Zabił. Zabił. Jest kolejny gracz z AWP-ą. Dobra. Dobra, teraz idę na... Ło, ale widzowie, ale się odpaliłem! Ale się odpaliłem! Trzy fragi! Trzy fragi i trzy heady, widzowie! Ale się odpaliłem, ale niestety zginąłem. <laughs> No i tak.
Dzisiaj będzie live tylko do 21:40. Jeszcze 3 minutki, a jutro będzie już dłużej. Jutro będzie live'ik od 16 do 20, 21. Także zapraszam serdecznie. No dobra, widzowie. Już te 2 minuty nie będę rozpoczął do kolejnego meczu, bo i tak nie zdążę. No co? Dzięki za oglądanie, dzięki za bycie na tym live'ie. Zapraszam was jutro do live'a. A ja co? Się z wami żegnam. Także na razie, dobranoc i cześć.